Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, na który czekałam ja, czekaliście Wy i będzie to planowanie listopada, które obiecałam, więc mimo sytuacji postanowiłam nagrać, skoro obiecałam to sobie, obiecałam Wam. Będziemy nagrywać, tak jest. No i dzisiaj zaplanujemy listopad w notesie Leuchtturm. To jest notes, który już widzieliście, z tego co pamiętam, na poprzednich filmach z końcówki roku albo z, po z początku roku. <laughs> Kurczę, już nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio film nagrywałam. W każdym razie jest to Leuchtturm. Leuchtturm z takiej limitowanej, chyba limitowanej edycji Bauhaus. Czerwony. Ja mam takie z moim napisem Tosiakowo. I jego prowadzę, słuchajcie, od listopada, więc już rok. O, listopad dwa tysiące dziewiętnasty i powiem Wam szczerze, że jak go zaczynałam, to się nie spodziewałam. Jak widzicie, tutaj było rozplanowane do kwietnia, <laughs> a mamy listopad prawie. I listopad będzie też ostatnim miesiącem w tym notesie, bo już mi na więcej miejsca raczej nie starczy. A co będzie dalej, tego nie wiem, bo prawdopodobnie przesiądę się z Leuchtturma albo na Devangari znowu, tylko tym razem rozmiar duży, albo na notes, notatnik eksperymentalny, też rozmiar duży. W sensie nie ten taki właśnie ten, tylko ten taki trochę większy. Bo teraz skupiam się na swoich własnych projektach, więc jest tego dużo więcej. Mogę sobie dużo bardziej zapełniać dzień różnymi rzeczami. Słucham konferencji, oglądam podcast, słucham, <laughs> oglądam konferencje, słucham podcastów, tak, tak, odwrotnie chciałam powiedzieć. Więc generalnie jakby dużo się dzieje takich, wiecie, samorozwojowych rzeczy, więc i w notesie będzie co zapisywać. No i tak, dzisiaj właśnie zaczniemy... A, i który wybiorę, to zależy od tego, który mi się generalnie <laughs> bardziej spodoba, bo zamierzam zamówić i notatnik eksperymentalny, i Devangari. Przyjdą oba, to wtedy podejmę decyzję, który będzie dalej, bo z tego co wiem i Agnieszka, i Kasia mówiły, że um, pod koniec października albo w listopadzie, pewnie raczej w listopadzie pojawią się nowe wzory okładek. No i na nie czekam, żeby podjąć decyzję. I tak, listopad będzie u mnie leśny. Mam już przygotowane naklejki. Tak, bo sklepik oczywiście też już ruszył w końcu. Po wielu bólach i cierpieniach w weekend ostatni ruszył. Tak w środku nocy, więc mogliście nie zauważyć. I będziemy działać. Czy ja mam tutaj stronę powitalną? Mam. E, pewnie zapytacie o wklejki, bo taka jest oczywiście też wklejka do wydrukowania, z tym, że one się pojawią dzisiaj pewnie nie. Prawdopodobnie pojawią się w czwartek, w piątek może, tak myślę. I wtedy będzie można szukać ich normalnie już w, na blogu. Ale to oczywiście podlinkuję, wszystko będzie wrzucone. Wszystko, o czym będę mówiła, wszystko, o czym mówię, jakieś notesy, naklejki, różne inne rzeczy, wszystko znajdziecie w opisie, więc tam Was odsyłam, będą linki.
Będzie git. Łyczek kawki. Ojejku. No dobrze. Listopad, kurde, no nie spodziewałam się, szczerze mówiąc się nie spodziewałam, że, że tak to się wydarzy. Dobrze. To będzie strona powitalna, będzie wieniec. Teraz tak, żeby go nie porwać. Strasznie nie lubię, znaczy nie lubię, lubię duże naklejki, ale zawsze mam takiego stresa, że wiecie, odrywając po prostu pociągnę za mocno i wszystko poleci, bo ja jestem bardzo zdolna bestia. Tu będzie wieniec. O i pewnie teraz pojawi się sporo głosów, że jak to powitanie miesiąca na lewej stronie, zawsze na prawej. A w sumie czemu nie? U mnie może być na lewej. Nie jest to w ogóle żaden problem. I wkładamy listopad. Taram. O, słyszę, że kot się dobija. Ja sobie tu oczywiście zostawiłam miejsce z tyłu na mm, jeszcze uzupełnienie końcówki miesiąca, żeby nie było. Tutaj mamy jeszcze poprzednie dni. Generalnie październik myślałam, że będę dużo mocniej rozpisywać, a wyszło jak zwykle. Mam nadzieję, że od listopada już się uda. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. W ogóle trzymajcie za mnie kciuki, żebym wróciła do takiego normalnego nagrywania. Ten film to będzie, podejrzewam, pasmo porażek i pomyłek, <laughs> bo po prostu zapomniałam, jak to się robi. Język mi się plącze, nie wiem, co mam mówić i w ogóle czuję się strasznie dziwnie. No ale tak zawsze jest po dłuższej przerwie, więc naprawdę liczę na to, że już teraz się zmobilizuję i, i że uda mi się jakoś to ogarnąć. Dobra, to to odkładamy. I teraz tak, to mamy stronę powitalną, teraz kalendarz. U mnie zawsze kalendarz musi być. Kalendarz też mam z, z moich kalendarzy. Oczywiście. I tutaj sobie przyklejam. Ok. Kalendarz naklejka, ale oczywiście będzie też kalendarz w standardowym pakiecie wklejkowym, więc jeżeli wolicie sobie sami wydrukować, wtedy można też rozmiar oczywiście dostosować. To nic nie stoi na przeszkodzie. Ja wolę naklejkę, skoro już ponownie działa mi sklepik i ponownie robię te naklejki, to zamierzam z nich korzystać. Chociaż oczywiście standardowo nie byłabym sobą, gdybym korzystała tylko z moich naklejek, bo oczywiście robię swoje naklejki, ale mam w zanadrzu <laughs> również naklejki od innych osób, bo przecież moje własne to za mało, jakżeżby to mogło być inaczej. Ostatnio na przykład zamówiłam sobie cały stosik naklejek od Ogarniętych.
Zresztą pewnie wam zaraz pokażę, co tam do mnie przyjechało. Bo po prostu wiecie, jak zaczęłam przeglądać i zaczęłam wybierać, to końca nie było widać. I chciałabym tutaj i tutaj przykleić sobie jakieś łożki. Łożki, washi. I tutaj, i tutaj też przykleimy sobie washi. Yy, a przy listopadzie bym sobie przykleiła jakieś, jakieś, jakieś ozdobniki. Tutaj mam na przykład do dni miesiąca może listki. O, o, no. Tu sobie przykleimy listki. C C, wszystko się trzyma. I jeszcze po jednym listku. Tak. I tak. Dobrze, dobrze. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie washi. Z washi standardowo będzie problem, bo muszę znaleźć coś, co będzie mi odpowiadało, a mam tego bardzo dużo. O! I bądźcie mądrzy i coś wybierzcie. To jest washi, które układała mi Angelika. Angelika, nie patrz, <laughs> bo się przerazisz. To był taki porządek, ona to tak pięknie ułożyła. Tutaj jeszcze widać taką końcówkę zimowych. One były tak ułożone, wiecie, kolorystycznie i w ogóle było pięknie. A potem przyszłam ja i zrobiłam wielką rozpierdziuchę. Jak to ja. A w ogóle ostatnio, ostatnio oczywiście weszłam na AliExpress i tak sobie popatrzyłam na washi i znowu mi się tak dużo ładnych spodobało, że chyba zrobię zamówienie. <laughs> Mimo tego, że przecież mam tego tyle. No ale wiecie, jak to jest, nie? Kto jak nie wy. Czekajcie, tu widziałam jakąś taką, o, może taką czarną. Taka czarna, to nawet nie byłoby złe. To nawet, y, przy czym washi postaram się znaleźć, ale no nie obiecuję, że znajdę, bo ja je zamawiałam bardzo dawno temu i obawiam się, że może być problem ze znalezieniem dokładnie tych, których tu używam. Mogę mam taką ładną złotę. Takie ładne złote, może sobie je też wykorzystamy. Mm, mm, mm. I czy coś jeszcze ja bym chciała? Tu są jakieś koty. Ta kawa jest ładna. Listki są ładne. Może jakiś kolor by się przydał. W ogóle nie mam nic grzybnego takiego, bo mam jednak las, grzyby, te sprawy, a ja w ogóle nic takiego nie mam. Mam dużo takich, wiecie, mm, planetki, kwiatki, jakieś tam paciamajki, te sprawy.
Tu są liście, ale czy są jeszcze w ogóle takie liście? No może są. Może są. Hmm. <laughs> Dobra, styknie. Dobra, to odkładam. Nożyczki, są nożyczki. I tak, tu potrzebujemy czegoś, ale tu potrzebujemy czegoś wąskiego na moje oko. Więc potrzebujemy drugiego pudełka z washi, w którym są wąskie washi, które oczywiście też były pięknie poukładane przez Angelikę. <laughs> Angelika się załamie, jak to zobaczy po prostu. Może taką. Ona jest taka przezroczysta. Ale w sumie by pasowała do tamtego. O, taką weźmiemy. Super. Dobra. O, możecie słyszeć kota, bo się ustawił pod drzwiami i płacze, że chce wejść, ale jak go tu wpuszczę, to będzie mi tu jęczał w środku, że chce wyjść. A muszę mieć zamknięte drzwi, żeby szanownemu nie przeszkadzać, bo on jednak pracuje. Bo wiecie, wszyscy na zdalnym, nie? Okej. Okay. O, i całkiem ładnie to wygląda. Całkiem ładnie to wygląda. Do czego ja taki kalendarz wykorzystuję? No ja go wykorzystuję głównie do tego, żeby mm, planować sobie przyszłość, więc jeżeli mam jakieś spotkania, chociaż te spotkania ostatnimi czasy to takie, powiedziałabym, no raczej ich nie ma niż są. No ale jeżeli, no to właśnie tutaj sobie zaznaczam, czy na przykład fryzjera, czy jakieś tam, no nie wiem, jak mieliśmy na przykład urlop, to też sobie zaznaczałam, kiedy urlop, kiedy wyjazd, kiedy coś tam. Albo na przykład, wiecie, premiera książki, premiera gry. Swoją drogą wszyscy czekamy na Cyberpunka, Cyber, Cyberpunk znowu przełożony. Jedyna nadzieja, nadzieja w Asasynie, że go nie przełożą. Bo już się po prostu doczekać nie mogę nowego Asasyna. A w ogóle przez to wszystko i przez tą całą sytuację, która trwa od wiosny, to słuchajcie, kupiłam sobie Switcha. Nintendo Switcha. Nintendo. Dokładnie rzecz ujmując. Ładnie to wygląda. I gram w Animal Crossing, więc jeżeli ktoś z Was też gra w Animal Crossing, to dawajcie znać, zaprosimy się i zobaczymy jak swoje wyspy. Ja bardzo chętnie podróżuję po różnych wyspach. Więc jeżeli gracie, to droga otwarta, zapraszam. No i dobra, mamy pierwsze dwie strony. Jest subcio. Idziemy dalej. Idziemy dalej. To już, to już.
I teraz czas na moje humory. Moje humory mam takie i później jeszcze będzie bingo. To najpierw humory może. Mm, moje humory to oczywiście taki tracker nastroju. I też wykorzystuję naklejkę, którą co miesiąc udostępniam. Jest też w formie wklejki. No ale ja mówię, naklejka zawsze wygodniejsza dla mnie. I tutaj zaraz Wam pokażę, o co chodzi dokładnie. Jak to działa. O co chodzi? Moje humory, jeszcze sobie je ozdobimy. Boże, no nie mogę, widzicie? <laughs> Nie mogę. Po prostu nie mogę. Mm. Weźmiemy sobie może, może ozdobniki. Mm. Tu na dole bym sobie dała taką chorągiewkę. Bium. Bium, bium, bium. O, o, no, dobrze. Dobrze, dobrze. Mm, dobrze, dobrze. Boże, widzicie, ja się nie mogę skupić. W sensie nie mogę, jakby robię coś i <laughs> nie jestem w stanie powiedzieć czegoś więcej. To jest po prostu niesamowite, jak bardzo człowiek wypada z rytmu po tylu miesiącach. Coś strasznego. Jeszcze weźmiemy sobie tutaj sówkę. Ta sówka jest przecudowna. W ogóle powinnam zrobić arkusz naklejek z samymi tymi sówkami i zastanawiam się, czy tak nie zrobić, bo <laughs> uwielbiam tą sówkę po prostu. Jest prześliczna. Prześliczna. I tu sobie jeszcze damy serduszko. O, oczywiście, że zadarłam. I tak, moje humory. Moje humory śledzą, służą do śledzenia nastroju. I ja w tej części zamalowuję sobie każdego dnia okienko na dany kolor. Taki kolor, jaki odpowiada mojemu humorowi, humorowi danemu dnia, danego dnia. A w tej części zapisuję sobie taki highlight of the day, czyli najciekawszy, najszczęśliwszy, najdziwniejszy, najważniejszy, no cokolwiek. Cokolwiek było dla mnie danego dnia po prostu mm, na tyle interesujące, żeby, żeby to zapisać. Pokażę Wam przykładowe. E, tu mam przykładowe, to jest chyba luty, tak, luty. Oczywiście, jak widzicie, nie codziennie <laughs> było wypełniane, bo to u mnie tak właśnie wygląda. Ale właśnie o to chodzi, że tutaj sobie zaznaczam kolorkami właśnie nastrój, a tutaj wypisuję jakieś tam ciekawe dni. Kroki i sen. W ogóle nie ma sensu, żebym teraz kroki i sen w jakikolwiek sposób robiła, bo kroków w ogóle nie robię, bo głównie siedzimy w domu i jedyna moja aktywność to Przejście od biurka na kanapę i z kanapy na biurko i troszeczkę Just Dance, <laughs> bo właśnie na Switcha kupiłam też Just Dance, więc e, przynajmniej mogę sobie, wiecie, poskakać. Jest spoko, biedni sąsiedzi. E, ale no generalnie nie ma sensu tego robić. Sen też staram się teraz e, utrzymywać jakieś tam osiem godzin. A w ogóle dajcie znać, czy chcielibyście taki przegląd e, failowego notesu, bo wiecie, tutaj jest tak, że większość miesięcy jest zaczęta i nigdy nie skończona. Ale może chcielibyście zobaczyć i pocieszyć się tym, że naprawdę mi też y, bardzo często, zwykle wręcz nie wychodzi doprowadzenie czegoś do końca, <laughs> więc nie musicie się obwiniać, że o matko, matko, zaczęłam, zacząłem, e, wiecie, miesiąc i zostawiliśmy to już niedokończone. No tak, tak bywa, słuchajcie, tak bywa, nie ma co. I zrobimy bingo. A, i możecie mi też napisać w ogóle w komentarzach, będę wam bardzo, bardzo wdzięczna. Jakiego rodzaju filmy byście chcieli? No bo planowanie na ekranie oczywiście wiem, że tak. Na pewno będzie planowanie kolejnych miesięcy, ale zastanawiam się, jak robić to takie planowanie, wiecie, tygodniowe. Czy jakoś chcielibyście to oglądać? Bo ja staram się, może wam pokażę. O, staram się, teraz na przykład y, próbuję z osią godzinową i sobie zaznaczać, y, jak, no, no coś, co się dzieje jakby w danych godzinach, nie? Y, takiej now, no, nowej metody próbuję w moim wykonaniu. I zobaczymy, jak mi to będzie wychodzić, bo dopiero od kilku dni mm, zaczęłam to robić i też, jak widzicie, tutaj już szybko przerwałam, bo jakby, no, nieważne, dużo się działo. E, więc w listopadzie zamierzam kontynuować właśnie tradycję, mm, znaczy tradycję, metodę takiego osiowego. W ogóle te ośki są ze sklepu od Inspirowanki, już Wam pokazuję. Ja korzystam z tych aniowych z Bullet Dragon, to jest od Inspirowanki ze sklepu, ale u ogarniętych, jeżeli dobrze pamiętam, też godzinowe chyba są ośki, więc jeżeli nie tu, to tam. E, możecie sobie znaleźć. U mnie pewnie prędzej czy później też się pojawią, bo też będę chciała, a kolorystyka nie zawsze mi podchodzi i chciałabym móc sobie ją, wiecie, personalizować pod siebie. O, znalazłam ten napoczęty. O, o, ten taki fioletowy. Ja na razie korzystam właśnie z tych, więc jeżeli teraz potrzebujecie, no to polecam właśnie u mm, Inspirowanki. Bardzo spoko są, bardzo, bardzo wręcz. No i właśnie w listopadzie też planuję z nich korzystać, żeby właśnie nimi sobie dniówki ogarniać. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Skończymy sobie to listopadowe bingo, bo listopadowe bingo w końcu też powróciło. Znaczy powróciło, wiecie, do listopada jeszcze nie doszłam, ale utknęłam chyba na marcu czy kwietniu.
I w kolejnych miesiącach już nie robiłam, no bo sklepik był zamknięty, więc też nie miało to dla mnie sensu samej dla siebie robić. W każdym razie listopadowe bingo polega na tym i każdomiesięczne bingo polega na tym, że są tutaj różne takie, powiedzmy, sezonowe zadania, które można sobie wykreślać, czyli na przykład jak mam cisza, no to załóżmy, że akurat sobie danego dnia medytuję, jestem w ciszy i mogę to zaznaczyć jako cisza, więc sobie to zakreślam. Chyba w lutym było zakreślone, to wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. O, tak to wygląda w praktyce, że sobie zaznaczam i robię odnośnik, co dana rzecz, czym dana rzecz była. O, dokładnie tak. Dokładnie tak. I teraz dokładnie wiecie, o co chodzi. Dlatego też tą przestrzeń zawsze zostawiam tutaj wolną, żeby móc sobie to uzupełnić. I to są w zasadzie wszystkie takie strony, wiecie, początkowo miesięczne. Nic więcej tutaj nie będę już dokładać, tu już wejdzie dniówka. Kreatywnego bujo na listopad nie ma, ponieważ jest KreatywneBujo na jesień. Ja oczywiście wszystkich zadań nie zrealizowałam. Mam nadzieję, że będę realizować w listopadzie, bo KreatywneBujo teraz będzie sezonowe, czyli mamy edycję jesienną, która z założenia miała być na październik, listopad. Zapewne przed grudniem pojawi się edycja świąteczno-grudniowa, a później w styczniu świątecz-, edycja zimowa. O, tak to zrobimy i wtedy ta edycja zimowa będzie na styczeń i powiedzmy część lutego, chociaż może na luty zrobimy edycję jakąś taką walentynkową. No zobaczymy. Później pewnie wiosenną, później jakąś wielkanocną. No, <laughs> tak to pewnie jakoś będzie rozegrane. W każdym razie w listopadzie nie ma żadnej nowej edycji Kreatywnego Bujo, więc korzystajcie sobie cały czas z tej październikowej, nie krępujcie się. Te zadanka są bardzo, um, powiedziałabym, uniwersalne, więc możecie je sobie spokojnie rozłożyć na dwa miesiące, żeby, wiecie, nie, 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 nie zajechać się, bo to też nie o to chodzi. Muszę się napić. Napiłam się. No i tak jak mówię, u mnie już tutaj będą leciały dniówki. Mogę Wam pokazać e, pierwszą dniówkę, chociaż może sobie tutaj jeszcze zrobię stronę na... Dwie strony na naklejki. Tu bym sobie zostawiła stronę na rozmyślania naklejkowe i tu, w sensie na plany takie, wiecie, naklejkowo. Tak, to, to sobie zostawię, ale ich nie będę uzupełniać, bo to będą po prostu najzwyklejsze w świecie notatki, wiecie, od punktów. Swoją drogą do punktów mogę <laughs> wykorzystać. O, to może przejdziemy do tego, bo mówiłam Wam, że zrobiłam ogromne zamówienie u ogarniętych. No. Widzicie, robię swoje własne naklejki, ale nadal jak nienormalna zamawiam po prostu Naklejki u innych. I tak, w nowym, e, nowym notesie, ale od nowego roku zamierzam już prowadzić, wprowadzić zakładki, żeby już nie szukać pięć godzin <laughs> danego miesiąca. E, zamówiłam sobie mnóstwo flag, większych, mniejszych i kropek. Generalnie to e, zamówienie miało polegać tylko na tym, że chciałam kilka arkuszy kropek, a zamówiłam chyba ze trzydzieści różnych arkuszy, ale mam kropki, mam flagi, mam więcej flag, mam więcej kropek. E, coś świątecznego, coś magicznego, coś zimowego, więcej zimowego. I więcej kropek, i więcej flag, i jeszcze więcej kropek, i jeszcze więcej flag, i parasoleczki. Parasoleczki to może mi tutaj na listopad się pięknie przydadzą. Fazy księżyca, ale to też pewnie na nowy rok już, albo od nowego notesu, tak żeby już teraz nie, nie kombinować. Więcej flag, książki, kotkowe, minki. Ale to by było świetne, jakbym w trackerze humoru sobie zaznaczała takie minki, ale musiałabym mieć tych <laughs> arkuszy dużo, żeby mieć każdy humor na każdy dzień do wyboru. Nie, dobra, to się, to się nie uda. E, więc tak, e, więcej flag. O, oczywiście, że więcej flag. O, i znaki zodiaku. Ja też mam znaki zodiaku u siebie w sklepiku, więc połączenie będzie ideolo, ale to też od nowego notesu. Eee, więcej kropek. Więcej flag, więcej kropek, więcej kropek, więcej flag, więcej kropek, więcej flag, więcej kropek i washi. Także jak widzicie, odwaliło mi totalnie i nie będę nic robić, tylko będę kropkować i flagować. Tak, tu sobie wymyśliłam właśnie, że jak używam e, tych osiek, to z flagami będzie fajnie wyglądało i z kropkami, więc będzie spoko. E, I tak będę tego używać. Ale to będziecie widzieć też na Instagramie w codziennych zdjęciach. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, czyli tu będą notatki, tu będą notatki. Miałam wam pokazać dniówkę, bo do dniówek używam oczywiście naklejek. A w ogóle bardzo jestem zadowolona z tych naklejek papierkowych. Są śliczne, z grzybami, jakby ktoś lubił. I tak, pierwszego listopada. A pierwszego listopada to jest jaki dzień? Chyba niedziela, nie? Tak, pierwszego listopada to niedziela. I tak, jako że zawsze robiłam tak, że data i y, dzień tygodnia był po lewej stronie, ale że teraz używam ośki, to tak nie jest, więc data idzie po prawej stronie i dzień tygodnia też idzie po prawej stronie. Co ja mówiłam? Niedziela. Niedzielka.
Taram. I od razu sobie przykleimy ośkę. Tym razem weźmiemy może... A w sumie możemy iść tym napoczętym. Ja to lubię zerować arkusze, więc pójdziemy po kolei. Tararararam. Tararararam. O, pięknie. No i właśnie, a propos takiego codziennego planowania, w sensie to takiego cotygodniowego planowania. Zastanawiałam się, jak to ugryźć, bo jak planuję teraz na bieżąco, no to coś tam sobie ozdabiam. I czy w ogóle jest sens, żebym ja wam to jakoś tak raz w tygodniu pokazywała? Jaki to ma sens? W sensie, jak to ugryźć, żeby było dobrze? Czy ja mam zostawiać po prostu <laughs> sobie wolne miejsca i ozdabiać razem z wami, na przykład opowiadając, co tam u mnie się wydarzyło na tej zasadzie? Może na przykład jakie książki przeczytam, jaki serial, jaki film obejrzałam. Może tak, może będę po prostu sobie tak na sucho po prostu planować, w sensie, wiecie, tak jak załóżmy, tak jak załóżmy tutaj. Będę sobie tutaj, wiecie, rozplanowywać, jakieś tam notatki robić czy coś ten, ale już na przykład te wszystkie duperelki takie, wiecie, uzupełnianki, to już bym robiła z wami i przy okazji bym wam opowiadała o tym, co tam się działo. To i mi na co dzień by mniej miejsca, mniej czasu zajmowało, a i dla was mogłabym coś opowiedzieć. Czy na przykład polecić coś, co ogarniałam w ostatnim czasie. Hmm. Może to jest jakieś rozwiązanie? Mogę spróbować. Mogę spróbować w pierwszym tygodniu listopada i wtedy bym to... No, spróbujmy. Myślę, że, że tak można by było to zrobić. Hmm. Chyba tak. No i tak to wygląda. Dobra, to już może nie będę przedłużać, bo po prostu gadam i gadam. Już czuję, że gadam od rzeczy. <laughs> Czuję, że gadam od rzeczy. Yy, więc tak. Mamy kalendarz, mamy stronę powitalną, mamy humory, mamy bingo, mamy pierwszy dzień miesiąca, tu miejsce na notatki blogowo-naklejkowo-YouTube'owe. Więc wszystko jest. Tu mam zostawione miejsce na następne dni, które na pewno mi się zapełnią w mniejszym lub większym stopniu. I tak jak mówiłam, yy, pamiętajcie, że sklepik już jest otwarty, yy, wszystko w nim już hula, działa, śmiga, jest super. Myślę, że jeszcze w tym roku pojawią się rzeczy mm, do pobrania, nie tylko naklejki, ale będą też pewnie jakiegoś rodzaju planery. Myślę o czymś takim jak planer świąteczny, właśnie do samodzielnego wydrukowania.
ale jeszcze nie jest gotowy, więc jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, jakiekolwiek potrzeby, zachcianki czy cokolwiek, to dawajcie znać. Jeżeli macie też jakieś potrzeby naklejkowe na przykład, to też dawajcie znać. Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo otwarta na wszelkie propozycje i teraz mam więcej czasu i możliwości, żeby się te, nad tym pochylić, więc wszelkie sugestie są bardzo mile widziane. No i cóż, chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Przepraszam Was bardzo, że tak długo to trwało. W sensie nie film tak długo trwał, ale oczekiwanie na ten film tak długo trwało. I dziękuję Wam za każdą wiadomość, którą od Was dostałam z pytaniem, kiedy następne planowanie na ekranie, bo to jest jedyna rzecz, która mnie tak naprawdę tak bardzo, bardzo mocno motywuje do działania. I jest naprawdę bardzo ważne, więc z całego serducha Wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że no ten film może jeszcze Wam się do końca nie podobać, bo jak mówię, mam taki ściśnięte gardło dosyć mocno. <laughs> No i sytuacja jest jaka jest, nie, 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 nie za szczęśliwa, nie za wesoła. Mam nadzieję, że się trzymacie mocno. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. I cóż, życzę Wam bardzo, bardzo, bardzo dużo zdrowia, bardzo, bardzo dużo samozaparcia, bardzo, bardzo dużo wiary w to, że się uda, wszystko się uda. No i cóż, bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Zostawcie mi miły komentarz. I cóż, pa, pa, pa.